Słuchajcie, ja już się rozbiłem. Łowisko Łopienno przywitało mnie stricte karpiową pogodą. Wszystko mam gotowe. Zobaczcie, jak tutaj to wygląda. Statyw na telefon, statyw do lampy, żeby w nocy nagrywać. Tutaj baza do przeprowadzenia operacji, statyw do kamery, wiaderka. Tu wnętrze mojej chałupki, tam sypialnia. I tutaj kuchnio, jadalnio, pracownia, tak to nazwijmy. Więc tutaj mamy moje stanowisko w całej okazałości. Szerokie, ładne, fajnie przygotowane. W ogóle tutaj widać, że chłopacy mega dbają o tą wodę. Co do samego łowienia, to od tego drzewa mniej więcej dotąd jest moje stanowisko, jeżeli chodzi o drugi brzeg. A z tej strony, nie wiem, czy będzie widać, łowimy tak naprawdę do tamtych powalonych drzew. O, także wody do obłowienia jest mnóstwo. Tutaj opiekun mówił, że najlepiej łowić pod drugim brzegiem, albo właśnie tutaj z lewej strony. Ponton już przygotowany, zaraz montuję sondę. No i co? Lecimy na zupę, szukać miejscówek i będziemy próbować przechytrzyć tych największych mieszkańców łowiska Łopienno. Zapraszam. Tak to wygląda właśnie tutaj. Powiem wam, że ogólnie bardzo blisko brzegu widać aktywność żerowania ryb. Po prostu mega bombli zresztą, zobaczcie sami. Jesteśmy z 20 metrów od brzegu. Zobaczcie, ile jest ryb. Wygląda, że dno <clears throat> w miarę twarde, ale jakby tutaj skorzystamy z informacji od właściciela, czy tam opiekuna. Polecimy pod drugi brzeg, obadać dno i ponoć im bliżej trzcin, tym lepiej. Więc jakby z jednej strony mam łowić blisko brzegu drugiego, ale z drugiej strony jest tutaj bardzo dużo podwodnych przeszkód.
Więc jakby zrobimy to w ten sposób, że znajdziemy skraj, bo w pewnym momencie pod drugim brzegiem zaczyna się twarde dno, więc znajdziemy skraj tego twardego dna i tych podwodnych zaczepów i położymy zestaw na skraju, tak żeby mieć też czas na reakcję od momentu brania do momentu, kiedy ta ryba zaparkuje gdzieś właśnie tutaj w tym fyrtlu. Zobaczcie, jak to wygląda. O. Widzicie ten podwodny korzeń? A tutaj jeszcze na tej linii jest sporo resztek tych wszystkich, tego całego trzcinowiska. Piękny, łopieński, nocny wojownik. Zobaczcie, pomimo małej wagi, naprawdę dał powalić na pontonie. No, nie wyszedł tak od razu. Trzeba było chwilę go powozić, trzeba było go w ogóle wywieźć z tej zatoki, tam z tych zatopionych drzew. No i zobaczcie. Oto jest łopieński wojownik z drzew. Hannibal. Miał być zestaw na konia, a niestety wyszedł lajkonik. Taki oto malutki, ale bardzo fajnie umaszczony. Będzie to fajna ryba za parę lat. Fajny pomarańczowy ogon. Piękna łuska. Nieduży, a cieszy. No. Zobaczcie, jak ta bojka ładnie tutaj nam tą rybkę utrzymuje. O, widzicie? Tak, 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 tak. Właśnie tak.
I sobie ją wyprowadzamy tutaj z tych zaczepów. I proszę. Już ją mamy tutaj teraz <clears throat> w bezpiecznym miejscu. Tak. Szkrab. Siemano, słuchajcie, pierwsza doba za mną. Co do wyników, to dwie rybki z nocy. Sami zobaczcie jedną z nich, którą udało się ładnie tutaj nagrać w nocy. Jest kolejny nocny wojownik. Pięknie zaparkował w powalonym drzewie. Gdyby nie to, że miałem sprzęt do odhaczania, nie wiem, czy bym go wyciągnął, ale przygotowałem się właśnie tutaj pod tym kątem, żeby właśnie mieć ten piorun do odhaczania ryb z podwodnych zaczepów. Rybka już troszeczkę większa od poprzedniej. Piękna łuska. Ładnie odjechał. Skusił się na naszego Hannibala. Proszę. Także jest oto taki właśnie bojownik. I teraz bierzemy się do roboty. Przewozimy kije, bo jeden kij tutaj spod drugiego brzegu niestety nie jest aktywny w ogóle. Także tam zrobimy to tak, że do kuli dołożymy trochę ziarna. Tutaj opiekun mówił, że to ziarno bardzo fajnie tutaj wabi ryby. Mam tutaj, zobaczcie, Takie ziarenka. Tu jest miks nasion oleistych, kukurydza z rzepikiem i konopią i tutaj zupa konopna od The Greata. Bardzo fajny towar, bardzo fajny produkt. Dobrze pracuje, dobrze smuży, często go używam. Generalnie bardzo fajnie, bardzo fajnie wabi ryby w miejscówki. A na drugi zestaw oczywiście kule Chingis Khan z Invadera, moje ulubione, i te drugie. I tą miejscówkę będziemy nęcić kulami tutaj właśnie w tych powalonych drzewach z lewej strony. Zrobimy zestaw trochę na grubszego zwierza, żeby nie wchodziły nam te małe grzdyle. I co? Zapraszam Was na wodę. Lecimy z zestawami. Hannibal leci na włos. Dwie tonące, długi włos i to tutaj właśnie w te powalone drzewa. Mam nadzieję, że tutaj jakby wyeliminujemy trochę, że będzie to zestaw, który pozwoli na trochę selektywne łowienie. Także lecimy na wodę, stawiamy zestawy i czekamy na konia. Zobaczcie, tu jest taki uchwyt, na nim kładę żyłkę. O, jak tutaj właśnie łowię w tych konarach, to tu prowadzę żyłkę właśnie po tym uchwycie, żeby tam na stanowisko dojechać z wędziskiem. Także lecimy po grubasy. Grubo sypiemy tutaj. Nie ma co oszczędzać. One tu ewidentnie siedzą. Zobaczcie, jakie tu jest powalone drzewa. No i teraz, oj, moment. I tu też właśnie montujemy taką bojeczkę. I ona sobie tu będzie dindać i będzie utrzymywać tą żyłkę. Także jak ryba będzie parkować gdzieś tutaj w tych zaczepach, no to będzie nam łatwiej ją wyprowadzić. Jeszcze sypniemy trochę.
No, gotowe. Zobaczcie, jaka piękna. O, piękna rybka. Tutaj łopieńska, już ta waga trochę większa. Skusiła się na słupek kukurydzy. Drugi brzeg, że jest dobrze. Mam nadzieję, że ruszyły te większe. Znalazłem w końcu fajne miejsce, gdzie można było położyć zestaw. I oto jest taki ładny tutaj karpiszonek. Niestety muszę mocno zmienić taktykę z tego względu, że tutaj, gdzie łowiłem z lewej strony, wczoraj urwał się konar i wpadł do wody. I teraz tak, dużo ryb, które łowię, generalnie parkują mi obok takiego starego, wysuszonego, wyschniętego drzewa, które jeszcze stoi nad wodą i od którego urywają się gałęzie. No i teraz generalnie pływanie w nocy wśród tych powalonych konarów jeszcze z myślą, że może ci coś spaść, że coś może spaść mi na głowę, średnio mnie napawa optymizmem i chęcią do łowienia w tych kołkach. Także tutaj generalnie mogliście zobaczyć, jak wygląda łowienie właśnie w takich miejscach. No niestety bezpieczeństwo to podstawa, więc tutaj odsunę się od tej miejscówki. Znaczy odsunę, nie będę łowił po prostu nawet z tej strony. Druga sprawa jest taka, że bardzo małe ryby wychodzą z tej lewej strony i nawet selektywne łowienie nie pomaga, więc taktyka na dzisiaj jest taka, że obydwa kije jadą pod drugi brzeg. Teraz mam tam jeden kij postawiony wysoko na popkach, bo gdzieś z 5-7 cm nad dnem. Tutaj mam informację, że takie przynęty się nie sprawdzają. No i faktycznie druga doba nie ma żadnego kontaktu z rybą, a generalnie stanowiska sąsiednie, jak i z lewej i z prawej strony wszyscy łowią pod drugim brzegiem i te ryby im ładnie wychodzą, więc dzisiaj zrobimy tak, że obydwa kije pod drugi brzeg. Co do nęcenia to właśnie tak, że jeden sypiemy ziarna i kule, drugi zestaw same kule i na włos lecą tonące, czyli typowo z dna Będziemy próbować przechytrzyć jakiegoś karpiszona, bo ponoć tam z tego drugiego brzegu wychodzą większe ryby. I zobaczymy tą dobę jeszcze ten drugi brzeg dwoma kijami. Jak się sprawdzi sytuacja z tym, że z tą zmianą przynęty, to będziemy... Jak obydwa kije będą grać, to wtedy zobaczymy, jakie ryby będą wychodzić, ale jeszcze chciałbym jeden kij postawić normalnie na środek wody. Tutaj niby się nie łowi ze środka wody, ale no jestem ciekawy, bo tu bardzo fajnie wygląda ten środek wody, duża aktywność ryb jest, są spławy, jest oznaka żerowania, mocno bąbluje, zwłaszcza rano jest nabomblowane na środku wody. Także ja siadam do śniadania. Pamiętajcie, że zdrowe jedzenie to podstawa. Na śniadanie oczywiście jajka ze smarem, czyli z majonezem. I co? Zjem kawka i bierzemy się do roboty, bo czas nagli. Słuchajcie, mamy to. Big fish tego wyjazdu. Ryba, która generalnie z miejsca, z którym walczyłem wczoraj, dzisiaj w nocy, ale powiedziałem sobie, że nie odpuszczę. Najpierw zerwałem kamień, trzeba było się cofnąć po drugi kamień. Później kładąc zestaw i odpływając gdzieś w połowie drogi zahaczyłem żyłką o silnik. Trzeba było się cofnąć, przesunąć zestaw, poprawić. Później kolejna sytuacja, spinka z tego miejsca branie i spinka w trzcinach. Dzisiaj w nocy jakieś dziwne branie też bez ryby. No i mówię sobie, nie, o 7 rano będzie Big Fish wyjazd. O, proszę bardzo. Piękna ryba, już powyżej 10 kilo, jaki piękna ryba, powyżej 10 kilo. Zobaczcie, jaki dzwonek, taki okrągły zegareczek. Pięknie. 7 rano rybka melduje się właśnie u mnie w podbieraku. Tak jak sobie mówiłem, całą noc sobie mówiłem, 7 rano będzie big fish, 7 rano będzie big fish. I oto jest łowisko Łopienno, Invader. Warto było przyjechać. Piękna sceneria, słoneczko. Jest dobrze.
Słuchajcie, mojej karpiowej przygody na łowisku Łopienno nadszedł kres. I tutaj może kilka słów na temat samej wody. Generalnie zbiornik bardzo fajnie przygotowany. Dysponuje tutaj 20 stanowiskami, które są dosyć dobrze przystosowane pod wędkarzy. Na każde stanowisko jest dojazd. Miejscówki są szerokie, niektóre dysponują pomostami. Jest równo, poczyszczone wszystko, także tutaj opiekunowie bardzo dbają o nasz komfort. W ogóle kilka słów też na temat opiekunów, bo bardzo, bardzo miłe chłopaki zadbają tutaj o Was. Na pewno dołożą wszelkich starań, żeby Wasz pobyt tutaj był komfortowy. Jeśli chodzi o samo łowisko i to, w jaki sposób tutaj łowimy, no to każdy znajdzie coś dla siebie. Ja akurat się nastawiłem na to, żeby łowić częściowo w powalonych drzewach, także tutaj jestem w ogóle na stanowisku numer 18 i lewa strona tego stanowiska ma powalone drzewa, także tutaj wyposażyłem się właśnie w pływające bojki i hak do odhaczania żyłki z podwodnych zaczepów. Bardzo fajnie mi się to wszystko tutaj sprawdziło, zresztą co mogliście zobaczyć, akurat bojki mogliście zobaczyć na materiale, niestety nie udało się nagrać żadnej ryby holu, która gdzieś tam zaparkowała w drzewach i musiałem ją wyczepiać hakiem. Miałem też kilka ryb z nocy, więc z nocy nie udało się żadnego holu nagrać. Także woda na pewno dla każdego i dla kogoś, kto będzie chciał bardziej technicznie połowić i dla kogoś, kto będzie chciał spędzić miło czas i gdzieś tam powywozić sobie łódką zestawy, można i z rzutu spróbować, także na pewno każdy znajdzie tu coś dla siebie. Jeśli chodzi o cenę, bardzo przyzwoita cena. Jak dla mnie to jest sztos, bo mamy tutaj od czwartku do niedzieli 80 zł przy jednoosobowej obsadzie stanowiska. Przy dwuosobowej obsadzie mamy 60 zł i tak samo jest od poniedziałku do czwartku, chyba przy jednoosobowej obsadzie stanowiska mamy też 60 zł. Także no w dobie, gdzie łowiska szaleją z cenami po 150, 170 zł, Za dobę, za to, żeby sobie poholować karpia, no to tutaj naprawdę jest sztos. Fajnie woda położona, od Poznania jakieś 70 km, także dobra godzinka jazdy, jesteśmy na miejscu. Mamy tutaj, no jest dzikość natury, drzewa, ala taki las, więc cisza, spokój, nikt nie hałasuje. No wiadomo, że jest tu gdzieś niedaleko jakaś droga, ale naprawdę idzie odpocząć. Fajne ryby, mega waleczne, pomimo ich małej wagi, to tutaj naprawdę, naprawdę dzikują, zwłaszcza te bąki, które wychodziły tutaj z tej mojej lewej strony, z tych drzew. Właśnie to był jeden z powodów, dla którego się odsunąłem od tej miejscówki, ze względu na to, że wychodziły małe ryby, a dwa, że to suche drzewo, które gdzieś tam stoi nad brzegiem i urywają się od niego konary podczas tutaj zasiadki, no to też sprawiło, że stwierdziłem, że nie chcę, żeby mi coś spadło na głowę, także dwoma kijami poszedłem pod drugi brzeg. No i tutaj największa rybka dzisiejszej nocy, co mogliście zobaczyć właśnie spod tego drugiego brzegu, smakosz Hannibala. Także bardzo fajna zasiadka, jak na tutaj koniec jesieni, znaczy koniec lata, bo mamy dzisiaj 21 wrzesień, także zaczyna się jesień, sezon na wielkie konie. No ja już się pakuję, mega zadowolony, bardzo się cieszę, że tu mogłem przyjechać, że zostało mi polecone to łowisko. Zapraszam tu każdego, na pewno będziecie miło wspominać pobyt. I co? Tyle podsumowując wypad. Obserwujcie dalej poczynania Huntersów. Przyszły rok przed nami zapowiada się już od kwietnia bardzo grubo. Także obserwujcie, komentujcie, subskrybujcie. Co? Do zobaczenia w Kieretynach. Na razie.